P S X Fan powraca. Zupełnie nowy numer, nigdy nie wydany, już do kupienia. Zamów nowy numer już teraz w naszym sklepie na w w w kropka retronix kropka e u i powiedz koniecznie swoim znajomym, że P S X Fan powrócił po dwudziestu trzech latach. P S X Fan, sto procent PlayStation.
Lato, lato wszędzie zwariowało, oszalało moje serce. Lato, lato wszędzie.
No witam, z tej strony Oskar, zapraszam na nowy film na retroarchiwizacji. Kupiłem nową grę Ninja The Shadow of Darkness. Jest to demo. Kupiłem na Allegro, więc rzucam od razu już yy, płytkę. Jest to gra z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku. Yy, od firmy, z tego co pamiętam, Eidos, ale za chwilę zobaczymy. Yy, z, z, trzy D, ale z takiego rzutu izometrycznego, czyli nie tak od góry, nie od boku, yy, nie od tyłu, tylko tak od pół boku i od pół góry. A widzę, że mamy tutaj nawet nie tylko Ninja, mamy też jeszcze Death Trap Dungeon i mamy World League, League Soccer i, i w tle mamy muzyczkę z Tomb Raidera. No ale ja kupiłem to dla Ninja. I nawet jest też nie tylko Ninja grywalny, ale też jeszcze jest do obejrzenia filmik. No to grywalną wersję włączam, ale to mnie zaskoczyło, że to jeszcze dwie inne gry są dodatkowo, a w ogóle nie było ich napisanych tutaj na, na nadruku na tej płycie. No zobaczymy. Ale to zaskoczenie, zaskoczenie dla mnie duże. Myślałem, że tylko jedna tutaj jest gra. A to są cztery pozycje. Start game, load game i options. Zobaczmy, co mamy w opcjach. W demie nie działa, no to start game. Te artworki są tutaj wspaniałe. Tutaj z tym piorunem, przed chwilą tam z mieczem. Nawet po tylu latach robią wrażenie. No zobaczmy dalej. Aha, już zginąłem. <laughs> Już zginąłem. Wpadłem do dziury. Dobra, ale tutaj tu coś będzie ukrytego. Aha, to jakiś jest duży krab. Czy można go pokonać jakoś? Zobaczmy jeszcze raz. Aż tu przyszedł. Może żeby go zwabić tak tu. I przeskoczyć wtedy.
Tu też można iść. I tu już dalej nic nie ma. Ale można by było go tu przyprowadzić. O, właśnie, jest. Chodź, gościu. A już dalej on nie chce iść. Czekajcie, zaraz zobaczymy. Ja grałem w to kiedyś, ale nie przypominam sobie zawsze, czy go pokonałem, czy nie. Zaraz wrócimy się tu, bo tutaj chyba można w tej skrzyni wziąć miecz. Klucz póki co mamy. Ja wiem, że jak może wrócę z mieczem tutaj, to może wtedy tego kraba rozwalimy. Dobra, najpierw tych. Kwadratem jest atak ręką, krzyżykiem skaczemy, kółkiem atak nogą. Pewnie można to jakoś miksować. Jeszcze je jeden. Próbuję jakoś to zmiksować, kółko plus kwadrat, ale coś na razie nie idzie, nie jestem pewien. Trójkątem można strzelać. O, to mogę do tego kraba chyba pójść postrzelać. Spróbujmy. Kraba, raka, cokolwiek to jest. Tylko on tu jest, czy się już gdzieś udał? Jest. Eee, to w ogóle jego nic nie rani. A nie, udało się, dobra. Udało się. Udało się. I tutaj w tej skrzynce coś będzie. Co to było? Aha, z selectem. Myślałem, że może będzie coś można wybrać, ale to wyłącza grę. No to, to jeszcze raz. To jeszcze raz. To nie ta gra. Nie ta gra. No to już przynajmniej wiadomo, o co chodzi. Trzeba szukać tego itemka, jeśli go jeszcze raz zaraz biorę w czymś innym, pod czymś innym niż select. O. No dobra, to jeszcze raz.
Klucz. Dobra. Idę do tego raka. Uwaga, tylko tu nie spaść, bo to taki jest trasa tylko wyznaczona, po której można iść i dalej próbujemy. No udaje się. I nie trzeba czekać, aż on tam przyjdzie, tylko tu można. No i co to jest to, co ja zebrałem? Takie jakaś mapa czy coś? A, tutaj można właśnie jakimś L dwa do checkpointu się przenieść. Tu widzę, że jest jakaś linka. To trzeba ją przeskoczyć. Bo pewnie coś by nam się tutaj jakaś pułapka włączyła. I w tych skrzyniach co? Monety. I, i coś. Jakiś dzbanek, jakiś kielich raczej. Dobra, uwaga. Piorun. Następny. Jeszcze, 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 jeszcze. Uwaga, dużo ich. Tutaj właśnie z góry spadają. Demo nie jest długie z tego co pamiętam. No, w dziesięć minut to chyba można ukończyć. Może mniej nawet. Na jakimś speedrunie to jeszcze szybciej by pewnie dało się. Tu jeszcze gdzieś był. O, dwóch nawet. A, chronią się. To też ciekawe, że mimo że masz atak tymi nożami, to i tak potrafią się schronić. Gdzie on się skry- skrył? No gdzie on jest? Tu gdzieś ucieka. Oni to bardziej trochę wyglądają, ci w tych strojach zielonych i tych takich ciemnozielonych, jak, jak z Metal Gear Solid <laughs> niż ninja. Uwaga, następne pioruny, uwaga! Co tu mamy? Miecz, no właśnie, na to czekałem.
To nawet kobieta była. O, tu przy ognisku grzeją się. No, żeby nie zginąć zaraz. Mam mało żyćka już. Jeszcze! Ten jeden bez kapelusza już z, ka z kapelusz mu spadł. No, mam bardzo mało życia, mogę zginąć, więc pewnie będzie trzeba od początku zaczynać. No właśnie, zajebali mnie. To nic, no. I odtąd zaczynam dobrze. Chętnie bym się naprawdę dowiedział, co dało to, co, ten zwój, te, ta mapa, co na początku zebrałem przy tym raku, bo nie wiem. To by się przydało, może to jakaś przydatna jest rzecz. O, można też powoli chodzić. To się przyda, bo, bo później jest przejście po takim moście. O, uwaga, tutaj z siekierami jakieś dwa duże typy. Uwaga, bo mnie tą siekierą chce zajebać. No dobra, wszystko, wszystko. Tutaj skrzynka. Klucz chyba? Tak, bo tu mamy przejście. Tu więcej już nic nie ma, no dobrze. Checkpoint. Yy, no to nam coś chyba nam tam uleczyło, albo mamy jakąś magię. Yy, yy, co tutaj, co tutaj, tutaj. Tu jeszcze coś jest, no właśnie. Yy, uwaga, pułapka! Wskoczyłem na nią niestety. I tu następna pułapka! Kurczę, nie zauważyłem tej liny, no ale nie trafiły mnie te siekiery. Dobrze, jakoś udało się tam czmychnąć przed tym. Póki co jakoś tam życie jeszcze mam. No dobra, teraz tutaj. Tu co to jest? Wiewiórka. I teraz co, może właśnie takim powolnym krokiem spróbowałbym przejść po tym. Ale tu kurde idą jacyś kolesie, no to chwila. Czekaj, bo żeby nie spaść tam do wody.
Dobra, udało się. Te monety zbieramy. Dobra, tamta już znikła. Uwaga, ja bym to przeszedł, ale to naprawdę trzeba. O tak. Nie wiem, czy... Co to za dźwięk? No ale to jest padacznie wymyślone, no kurwa. Bo nie można iść w linii prostej, tylko dlatego, bo tu jest gra pod ukosem, no. Ale gówno, co? No nie, no kurwa, no to, to tak nie można robić gry, no. Dobra, zaraz to chyba przejdę, ale... Tragedia ogólnie z tym etapem. Masakra. Kurwa, szybciej. O! I coś się zgliczowało. O, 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 sami widzicie. <laughs> Coś się zepsuło. Dobra, przejdź już to dziadostwo. Kurwa mać. Dobra, udało się. Checkpoint. Tu mamy monety. Ale to było dziadostwo, co? O, on tym kapeluszem może się chronić przed atakami. No ale jak straci kapelusz, to już wtedy nie. Dobra. Dobra, ubici trzej. Tu coś, jakiś kielich spuścił. Ach, nie wiem, czy go zebrałem, czy znikł w końcu. Tu dalej co? Kolejni. Uwaga, nie spadnij. Ojejku, jak ja nie lubię takich platform latających. Co tam będzie? Dobra, idę, bo tu będzie koniec gry, wiem, a nie chcę skusić pod sam koniec gry, tam wpadając do wody. Bo tu z tego co pamiętam, w tym miejscu już był koniec gry. Tam nie chcę iść, pewnie będzie jakaś skrzynia tylko i... A w demie to i tak nieistotne. Grałem w to kiedyś już wiele razy zresztą, no to, to, to... Mniej więcej pamiętam, że tu jest koniec gry. Przynajmniej w tym demie, w tej wersji dema, którą ja grałem, no to tu powinien być boss. Uwaga, drzewo! Co to za pięćsetka? Gdzie ten gość jest? Co on we mnie strzela? Tutaj. Aj.
Dobrze, udało się. Zobaczmy tam. Co tam będzie. Znowu drzewo. <laughs> Może jeszcze jedno? Tak. I może jeszcze jedno? Nie, to już chyba ostatnie. Uwaga, goście z siekierami. Ale pewnie tu nie otworzę, bo klucz jest pewnie tam na tej, na tej platformie, co musiałem przeskoczyć, więc będę musiał się pewnie tam powrócić zaraz. No oczywiście, że tak. Muszę tam się wrócić. <laughs> Nie lubię tak. Co? Może chcę zagrać. Może i fajnie wygląda, ale trochę niewygodne sterowanie. Ojejku, jak ja nie lubię takich platform. Czekaj, trzeba wskoczyć na to, czy... No ta, nie można na to. Nie wiem, przejść, tylko trzeba wskoczyć. Spróbuję, czekaj. Ale! O, jest, udało się. I tu pewnie będzie klucz. I są strażnicy, oczywiście, że tak. Ojejku, ale aż się spociłem na tych platformach. Kurde. Ale się spociłem aż. Oj, następni! Dobra, klucz mam. Trzeba będzie zaraz tam wrócić się. Oj, zabili mnie. Odkąd zaczynam? Odtąd, ale chyba klucz już mam, to już nie muszę tam iść, co? Tamtego strażnika rozwalać chyba już mogę normalnie to otworzyć. Klucz mam pokazany tam po prawej na dole, więc chyba mogę. Mam nadzieję. Tam nie trzeba się wracać. Bo nie mam ochoty, serio. No, jest. No i dobra, tu był boss. Czy w tym demie będzie grywalny, czy tylko będzie koniec? Zobaczmy. No jest. No i to tyle. I to tyle. Dobra, no to to tyle, no. Mogę jeszcze puścić rolling. Demo przeszedłem, no jednego wroga tylko nie pokonałem, no bo mnie tam zajebał i nie chciało mi się już tam wracać. No ile tam minut graliśmy? Około, no kilkanaście, to jeszcze możemy ten filmik zobaczyć. Może coś ciekawego będzie jeszcze z tym ninją. I były tam jeszcze przecież dwie pozostałe gry, no to to może w jakichś następnych filmach ja to pokażę. No i jest intro nawet tej gry, tak? Jakiś diabeł.
dziewiętnaście różnych ataków. No tu nawet można było strzelać czymś innym niż tylko tymi rzutkami, jakimiś <clears throat> promieniami można było też. Te drzewa, co widzieliśmy. Tutaj ten rak, co, mu, co był na początku. Pioruny widzieliśmy. O, jakiś taki atak można było też zrobić. Pewnie ja też mogłem, tylko nie wykorzystałem. pięćdziesięciu różnych przeciwników. No już zupełnie inna plansza niż w lesie, no to też może być ciekawe, tylko te, ten, te platformy, skakanie albo chodzenie po tych mostkach, no to to padaka. O, na, tutaj dosyć ciekawie, jakieś promienie zielone. Jakieś skrzydła. Jakiś pająk. Truposze. Szkielety. czternaście plansz, leveli. Dużych, napisane huge. No może kiedyś będzie okazja w pełną wersję zagrać. Smoki. No może kiedyś będzie okazja. No, jak komuś się w tym momencie nudzi, pod koniec tego filmiku możecie wejść na Allegro albo O L X, zobaczyć, ile kosztuje pełna wersja. I czy ktoś z was kupi, czy ja może kiedyś kupię. jedenastu bossów. Tak z ciekawości. Ja myślę, że ta gra nie jest specjalnie droga. Myślę, że mniej niż stówę to na pewno. Może za pięćdziesiąt, za czterdzieści może dałoby radę znaleźć, ale to jak komuś się chce, to niech wejdzie, sprawdzi. Pająk jakiś duży i mały. O, ten właśnie, szkoda, że go nie mieliśmy w demie, bo bym chętnie z nim tu powalczył. Ale możemy zobaczyć chociaż. Taki jakiś duży smok. Dwugłowy jakiś, kurde. O, i gdzieś spada w otchłań. Plansza gdzieś w piekle. No ciekawe, można by było zagrać w pełniaka. No to dajcie znać. Może ktoś z was grał, ile to kosztuje. I na dzisiaj to wszystko. Mam nadzieję, że się podobało. Jeśli tak, to bardzo proszę, żeby dać łapkę do góry i napisać komentarz. Te dwie rzeczy bardzo motywują do nagrywania kolejnych filmów na moim kanale.
No i fajnie będzie, jeśli zasubskrybujesz mój kanał po więcej filmów i zachęcam również do obejrzenia starszych filmów, których jest nagranych już ponad dwa tysiące na tym kanale. I zachęcam również, duża prośba ode mnie, żebyś udostępnił ten film i inne moje filmy na Facebooku, na Twoim profilu, żeby Twoi znajomi zobaczyli, jakie filmiki nagrywam i żebyś wstawił też na grupy gamingowe, żeby tam też zobaczyli ludzie, jakie retro gierki pokazuję, żeby tutaj dotarli, trafili na ten kanał. Także na dzisiaj to wszystko. Spotykamy się w kolejną sobotę. Yy, jeszcze nie wiem przy czym, przy jakiej grze, może teraz coś innego. Yy, bo ostatnio PlayStation to było u mnie dwa razy, teraz jest trzeci raz. No to zobaczymy, czy za tydzień będzie PlayStation, czy jakaś inna platforma. No to wszystkiego dobrego życzę i do następnego. Cześć. Poczekaj i jeszcze nie wyłączaj. Jeśli lubisz stare samochody, to zapraszam Cię na mój drugi kanał na YouTubie, Moto Retro Press, na którym pokazuję klasyczne pojazdy takie jak Polonezy, Fiaty sto dwadzieścia pięć P, Maluchy, Syrenki, Żuki i wiele innych P R L-owskich i kultowych aut. Oprócz tego naprawy, remonty i kupowanie Polonezów, których pokazuję na moim kanale najwięcej, w tym także remont mojego Poloneza Caro Plus i Poloneza Borewicza. Ponadto pokazuję relacje z różnego rodzaju imprez, zlotów czy pikników militarnych, wypadki samochodowe, dużo czołgów, pojazdy wojskowe, autobusy, ciężarówki i samochody z filmów, na przykład DeLorean z Powrotu do przyszłości, Lotus Esprit z filmu z Jamesem Bondem, Dodge Monaco z filmu Blues Brothers czy Ford Falcon z Mad Maxa. Jeśli to Ciebie zainteresowało, to zapraszam do zasubskrybowania kanału Moto Retro Press na YouTubie. Po prostu wpisz na YouTubie Moto Retro Press, ratujemy Polonezy.